Dziś powiem parę słów o szeroko rozumianych domkach lub też bardziej ogólnie budynkach na zgłoszenie. Figuruje, funkcjonuje dość dużo mitów na temat tego, jak to jest. I zacząć trzeba od tego, że mamy dwa rodzaje zgłoszenia. Pierwszy to jest taki, o którym myślicie, myśląc o zgłoszeniu proste, zgłoszenie nie wymagające architekta, geodety, żadnych profesjonalnych usług i dotyczy to budynku rekreacji indywidualnej o powierzchni zabudowy do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych i w definicji budynku parterowego. To, że może być tam strych, czy część urzędów przymyka na to oko, że jest poddasze użytkowe, to jest praktyka. W teorii ma to być budynek parterowy. Drugą rzeczą, którą możemy sobie tak właśnie po prostu zgłosić na w druku zgłoszenia mapka odręcznie narysować, opisać cokolwiek jest, to jest budynek gospodarczy. I te dwie rzeczy faktycznie do trzydziestu pięciu metrów tak łatwo i prosto możemy zgłosić. Drugi rodzaj zgłoszenia, czyli zgłoszenie czegoś od powierzchni do siedemdziesięciu metrów kwadratowych i powierzchni użytkowej do stu, to, <clears throat> to słynne zgłoszenie przed kilku lat, z tym, że musimy pamiętać o tym, że przy tym zgłoszeniu musimy mieć część architektury, jeśli chodzi o, znaczy architekturę tego projektu, tak jakby część projektu budowlanego i mapę do celów projektowych zrobioną przez geodetę. I w pierwszym rzucie możemy to zgłosić, rzeczywiście jest to proste, możemy zgłosić budynek mieszkalny, natomiast jeśli nie zamierzamy samodzielnie objąć kie-, funkcji kierownika budowy i nie chcemy robić projektów branżowych typu wytrzymałość, instalacja wodna, elektryczna, kanalizacyjna, to sami będziemy ponosić odpowiedzialność za cały proces budowy. I wątpliwe jest, by w takim wypadku po pierwsze dostać kredyt na dom budowany bez profesjonalnego nadzoru, po drugie wątpliwe jest, że dostaniecie odszkodowanie, gdyby jakiś wypadek losowy dotknął Was i Wasz dom. Także pamiętajmy, że zgłaszamy budynek gospodarczy lub budynek rekreacji indywidualnej o powierzchni zabudowy do trzydziestu pięciu metrów lub zgłaszamy <clears throat> dom mieszkalny o powierzchni zabudowy do siedemdziesięciu metrów, natomiast nie jest to wcale takie proste i nie jest to pstryk. Zgłaszamy i budujemy tak jak na przykład zgłaszamy szambo, płot czy wiatę wolno stojącą. A jeśli macie wątpliwości, nie bazujcie tylko na mądrościach z czeluści internetu, przeczytajcie sobie ustawę Prawo budowlane, spytajcie się architekta i otaczajcie się ludźmi mądrymi, to będzie Wam łatwiej nie tylko żyć, ale w tym partykularnym wypadku również budować. Pamiętajcie też o tym, że wybierając wykonawcę warto skorzystać z kogoś, kto współpracuje z architektami, geodetami i zapewni Wam kompleksowe doradztwo i kompleksową usługę.
Podoba się Wam Wasz materiał, chcecie dowiedzieć się więcej o samych realizacjach takiego na przykład właśnie domku pszczółka, który może być na zgłoszenie, ale nie musi. Obserwujcie nas po więcej. A to jeszcze z tego miejsca ciekawa rzecz. Ten domek możecie postawić. On będzie wyglądał dokładnie tak samo. Możecie go postawić jako budynek gospodarczy, jako budynek rekreacji indywidualnej lub na podstawie pozwolenia na budowę jako budynek mieszkalny lub na podstawie zgłoszenia jako budynek mieszkalny. I to jest cały czas ten sam domek. <clears throat> Tak samo często mówicie o domku całorocznym. I to jest pytanie, co to znaczy domek całoroczny? Dla mnie domek całoroczny to domek spełniający kryteria domu mieszkalnego, czyli ocieplony w standardzie co najmniej W T dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli tego, co obowiązuje domy całoroczne mieszkalne. Natomiast co mówca, co firma, to inna definicja, więc jeśli chcecie mieć pewność, że rozmawiacie ze swoim rozmówcą o tym samym, po prostu zdefiniujcie, do czego ten dom ma służyć i jakie mierzalne parametry ma mieć. I wtedy będziecie rozmawiać o konkretach. Trzymajcie się cieplutko, gdy na zewnątrz zimno. Do zobaczenia.